Witamy w Piłce pod Palmami, a dzisiaj wyjątkowo raczej w Piłce pod Palmą. Moim gościem jest Challenger z F C Barca kropka com. Rozgrywki dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście powoli dobiegają końca. Powiedz mi, Karol, czy dajesz wyższą notę niż Sandro Rosell zawodnikom i sztabowi trenerskiemu Barcelony za ten sezon?
Z tego co pamiętam, Sandro Rosell dawał e, dziesiątkę, tak?
Szóstkę.
Szóstkę. Eee, szóstkę na szóst, sześć na sześć, no.
Na sześć.
Powiem Ci szczerze, że e, ja bym tą ocenę dał jednak troszkę niższą, bo, bo, bo tutaj jest pewien niedosyt, jeśli chodzi o e, sytuację z Ligą Mistrzów. E, to była istotna, istotna porażka, e, więc ta szóstka w moim odczuciu jest, e, jest przesadą. Myślę, że solidna czwórka z plusem to e, obiektywna i, i rzetelna ocena, na którą ten zespół w tym sezonie zasłużył.
Mistrzostwo Hiszpanii to duży sukces. Nie uważasz jednak, że ta totalna klęska w Lidze Mistrzów kładzie wielki cień na wygraną?
Niewątpliwie. Tutaj musimy oceniać sezon przez, przez pryzmat celów, jakie zespół stawiał sobie na początku tego sezonu. Te cele były ambitne, jak ambitne są od pięciu lat i nie powinno nikogo dziwić, że w tym kontekście porażka z Bayernem jest dotkliwa, tym bardziej, że była ona aż siedmiobramkowa. Że nie chodzi tylko o pojedynek z Bayernem Monachium, ale też pierwszy mecz z Milanem, który był bardzo słaby, a także cały dwumecz z Paris Saint-Germain. Akurat jeśli chodzi o dwumecz z Paris Saint-Germain, mam tu bardziej na myśli rewanż niż spotkanie numer jeden. Rewanż był w wykonaniu Barcelony bardzo słaby i tak jak mówiliśmy już wcześniej, pewnym szczęściem było ze strony Dumy Katalonii, że Paryżanie nie zrobili jej większej krzywdy w spotkaniu na Camp Nou. Do tego dochodzi oczywiście kwestia siedmiu bramek, dwa bardzo słabe mecze z Bayernem i mamy no pełną klęskę, tak? Więc w tym sensie to jest Liga Mistrzów. A oprócz tego mamy też Super Puchar Hiszpanii, Puchar Króla. Dwa istotne turnieje na domowym, na domowym, w domowym ogródku, które Barcelona też przegrała. Ja tutaj bym nie bagatelizował wpływu tych dwóch pucharów, bo e, Super Puchar Hiszpanii był przegrany de, de facto na własne życzenie, tak? E, na jesieni straciliśmy trochę e, aspekt tego turnieju, w tym sensie, że liga wyglądała bardzo dobrze w wykonaniu Barcelony, ale Superpuchar Hiszpanii był sytuacją, w której, która była pierwszym ostrzeżeniem dla tej drużyny i powinny być wyciągnięte bardziej dalej idące wnioski. Nie zostało to w moim odczuciu zrobione i przyszła druga klęska z Realem, bardziej dotkliwa, w sytuacji dwumeczu w Pucharze Króla. Potem był też mecz ligowy z Realem, także tutaj Aspekt Super Puchar Hiszpania, mecz ligowy na wiosnę i Puchar Króla to też są istotne porażki F C Barcelony w tym sezonie.
Powiedz mi, cieszysz się z Mistrzostwa Hiszpanii, mimo tego, że Barcelonie udało się przez cały sezon, wykluczając ten pierwszy mecz w Superpucharze, ograć największego rywala z Madrytu?
Nie przykładałbym do tego wielkiej wagi, tym bardziej, że rok temu sytuacja była podobna. No, Barce, gdybyśmy byli tak wnikliwi i próbowali liczyć e, tak zwane małe punkty hokejowe, tak, czyli bramki, e, i spojrzeli na to, jak, te bram, jak te, z tymi bramkami się kształtowało w ubiegłym sezonie e, dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym, to mamy sytuację, kiedy w grudniu Barcelona wygrała trzy do jednego, tak, a potem Real przyjechał na wiosnę, zaklepał sobie mistrzostwo i było tylko dwa do jednego dla królewskich, więc tutaj e, nie przesadzałbym z tym, że, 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 że jest to tak istotne. Możemy sobie powiedzieć w tym, w tym sensie, że e, była to sytuacja na korzyść Barcelony, tak? Real wygrał Ligę Rekordów, ale e, Barcelona prowadziła, jeśli chodzi o bramki, w bezpośrednich pojedynkach. I w tym kontekście e, tegoroczna sytuacja, gdzie jest ewidentnie na niekorzyść Barcelony, tak? Real w lidze wygrał dwa do jednego na wiosnę, na jesieni mieliśmy dwa do dwóch. Rzeczywiście, no nie, przy, nie przykłada to chwały Barcelonie, tak? Ale moim zdaniem to nie jest powód do tego, żeby tę ligę tegoroczną dla Barcelony bagatelizować.
Powiedz, jaka formacja zawiodła najbardziej? Obrona? Atak? Valdes? Czy może myślisz, że to jest wina pomocników?
Niewątpliwie jest to, jest to paląca kwestia, dlatego że e, sytuacja w defensywie nie, nie pozostawia tutaj złudzeń. Zdecydowanie była, jej błędy były widoczne, jej błędy e, rzutowały mocno na wyniki. Mówiąc o defensywie, mam tu na myśli zarówno obrońców, jak i, jak i bramkarza. Nie był to sezon Wiktora Valdesa, już o tym rozmawialiśmy poprzednio. E, z kolei w ataku, no, atak był zależny statystycznie i wizualnie od, e, od e, formy i dyspozycji jednego zawodnika. W pewnym sensie była to komfortowa sytuacja, wynikająca z tego, że grzechem jest nie korzystać w tak dużym stopniu z najlepszego piłkarza na planecie. Piłkarza, który seryjnie zdobywa złote piłki i zdaniem wielu jego talent działa tylko w korzyści, tylko jako korzyść dla, dla drużyny, tak?
Ale nie uważasz, że nie jest normalną sytuacja, w której wszyscy pozostali napastnicy strzelają mniej goli od Messiego?
Myślę, że tutaj w pewnym, do pewnego stopnia jest to, jest to sytuacja negatywna, natomiast do pewnego stopnia też nie odmawiałbym takiej interpretacji, że wiele boiskowych zdarzeń wynika z taktyki drużyny grania na Messiego, tak? Tutaj bardzo e, su- sugestywny jest przykład Alexisa Sancheza, tak? Który e, wielokrotnie w tym sezonie, zresztą w ubiegłym podobnie, wyglądał tak, jakby nawet miał pustą bramkę przed sobą, a on i tak odgrywa do Messiego, tak?
Nie myślisz, że przez to się blokuje?
Oczywiście, to jest sytuacja bardzo zła osobiście dla tego zawodnika, ale momentami przynosiło to korzyść drużynie. Jeżeli patrzymy holistycznie na to, jaki jest zysk drużyny z tego wszystkiego, to mieliśmy wielokrotnie sytuację w tym i ubiegłych sezonach, że granie na Messiego przynosi korzyść, tak? Bo to jest sytuacja, zawodnik, który nie zmarnuje ci stuprocentowej sytuacji, jak na przykład David Villa wielokrotnie w tym sezonie. Mieliśmy sytuację z ostatnich z meczów z Levante, kiedy marnował wszystko na potęgę David Villa. Mieliśmy sytuację e, też z meczu w Bilbao. E, no i niestety to, to pokazuje, że jednak drużyna w pewnych sytuacjach musi na tego Messiego grać.